Dzień dobry, cześć, to Sławomir. O, jak zrobiłem, tak i powiedziałem. I tak jest. Kurczaki w odchowalniku. Pogoda się robi, tam już słonko świeci. Trochę im jeszcze zimno, ale przywykną. Jedzonko jest. Także na kwotce sobie troszkę jeżdżą, skaczą po niej. Ale broilera odróżnić zaraz od kurki. O, tutaj patrzcie się, tu jest z mojego chowu kurka. I tamta brązowa z taką główką żółtką, co uciekła, i zielononóżka gdzieś, to na pewno. A broilery takie dupska już obsrane, pióra obskubane. Także gatunek taki od razu widać. O, już jeździ na mamusi. Jak świnka. O, tutaj mój też taki, widzę, obskubaną ma pupę. <laughs> Z tymi wszystkimi broilerami żre. Oj, jak to się mówi, z kim się zadajesz, taki się stajesz. Pozdrawiam.